Położyłam Was na mikrofalówce i przypomniały mi się te czasy, jak mieszkałam w kawalerce w Warszawie i zawsze Was kładłam na maśle, na herbatach, na miejscach, które <laughs> znalazłam. Nie wiem, czy są jeszcze tutaj osoby z tamtych czasów, ale czy Wy uwierzycie, że to było chyba z 8 lat temu albo 10? Szok. Możecie się zdziwić, że nie jem omletów, ale no mam dość omletów trochę, powiem wam szczerze. I teraz cały czas jem jajecznicę. Ja mam tak, że jak już coś zacznę jeść, to jem to codziennie, aż mi się znudzi. Więc jeszcze mi się nie znudziło. Zjem tylko śniadanie i idę po kawę, bo już czas, już czas. A na pusty żołądek się nie pije kawy. Pamiętajcie. Taka ciekawostka, zawsze jak pracuję, to pracuję po ciemku, w sensie staram się zamknąć wszystkie dostępy światła. No i mam takie jedno okno, które no, nie da się go tam jakoś zasłonić, ale musi być ciemno, bo wtedy najlepiej widzę kolory i najlepiej się potrafię skupić na edycji reklam. Właśnie, bo w sumie tego nigdy nie poruszyłam, bo pracuję ogólnie w marketingu i edytuję, tworzę reklamy dla różnych firm na ich kampanie reklamowe. No i jest tak ciężko, jest taki czas w roku, że no, jem i pracuję równocześnie. Nie wiem, czy kiedyś Wam się to przydarzyło, ale kupiłam bilety na e-bilet na pewne wydarzenie i teraz patrzę na innej stronie, na to samo wydarzenie. Te moje bilety, to jest czwarte i piąte miejsce w rządzie B, dalej są dostępne. Nie wiem, jak to funkcjonuje, ale myślałam, że każde miejsce wykupuje swoje bilety, ale no ewidentnie coś poszło nie tak, bo te miejsca są dostępne. Okej, mam przerwę, jest 13:30, więc teraz będę miała godzinkę dla siebie. Strasznie jakoś zimno tutaj mam, nie wiem, chyba włączę kaloryfer, poczekajcie, bo zamarznę.
Dostać się do kaloryfera przez te toboły, które tam mam, to jest nie lada wyczyn. Dobra. Jest 13, jeszcze dopijam tą kawę. Ja tak mam zawsze, że jak kupię coś, taką kawę z rana, to przez cały dzień ją piję i potem nie mam kiedy jeść, bo cały czas coś mam na żołądku. Stwierdziłam, że tak pogadam z Wami troszeczkę, bo mam teraz taką chwilę, żeby właśnie może Wam poopowiadać, co tam przez te 3-4 lata się u mnie działo. Tamas pojechał teraz do lekarza. Powiedziałam mu, może nagrasz coś stamtąd, spróbuj, może, jak wiecie, nie chcę go na siłę tutaj zmuszać do tego, bo to jest jakby, wiadomo, mój kanał, jakby ja jestem za to odpowiedzialna, on nie musi tego robić, ale widzę, że on jakby chce brać udział w tym, więc tak mówię, spróbuj, może się uda tobie coś nagrać ciekawego. No i wiem, że spróbuję coś tam, jakieś takie malutkie urywki nagrać, więc kciuk w górę za Tamasa, dla Tamasa, za jego starania.
Dzień dobry. Idę do szpitala. This is a Christmas tree shop. Pięknie budynek. Pięknie. Floor 5. 5. Hi mate, you okay?
Yeah, not so bad. How are you?
Yeah, good, good, thanks. Two more floors.
Zacznijmy od początku. Zniknęłam, prawda? Zniknęłam w 2020 chyba roku. I dlaczego to się stało? To się stało dlatego, że dostałam pracę na cały etat. Dostałam pracę jeszcze w trakcie studiów. To był mój ostatni semestr na studiach, więc robiliśmy wtedy projekt filmowy na zakończenie, taki film nasza grupa musiała stworzyć. No i wtedy ja robiłam ten film i jeszcze dostałam pracę na cały etat, czyli od 9 do 18, więc możecie sobie wyobrazić, jaki to był dla mnie hardcore, bo jakby studiowanie i praca na pół etatu to jeszcze okej, ale na cały etat? No mój pracodawca też musiał troszeczkę się wykazać tutaj dużą wyrozumiałością i dał mi szansę, że czasami byłam w pracy mniej, bądź miałam wolne, mimo że to był start mojej pracy, ale to pozwoliło mi na to, żeby zachować i pracę, i studia skończyć, więc tak. I wtedy jeszcze pandemia przyszła, więc to już w ogóle był taki hardcore, że na początku w odstawkę poszła matka córka, bo to było najbardziej angażujące mnie czasowo w ciągu tygodnia poza pracą, a potem niestety mój kanał, ale to nigdy nie było tak, że ja stwierdziłam, że od dzisiaj już nie nagrywam, tylko stwierdziłam, że nagram, jak już sobie ogarnę moją nową rutynę.
No ale moja nowa rutyna to była taka, że cały dzień byłam w biurze, nie mogłam nic nagrywać i właśnie to był taki dla mnie trudny czas, że nie wiedziałam, co dalej z tym zrobić. I prawdopodobnie po pewnym czasie to był mój błąd, że nie nagrałam wam takiego wyjaśniającego filmu, że słuchajcie, dostałam pracę, nie wiem kiedy wrócę, może wrócę, może nie, no. Cały czas miałam nadzieję, że jutro nagram, może za tydzień nagram, może coś. No i tak, zaszło mi 3-4 lata. 4 lata. Bardzo, bardzo Was przepraszam za to. Bardzo, z całego serca. No i wtedy pojawił się Tamas. Mieliśmy tutaj teraz 4 lata prawie związku. Wzięliśmy ślub, więc działo się, <laughs> działo się i trochę to życie zabrało mi całą moją uwagę na to hobby, jakim był YouTube. Tamas wiedział o tym, że robiłam YouTube'a. No i tak chodził, chodził za mną, mówił mi, mówił, spróbuj, spróbuj. Rok temu kupił mi kamerę na święta do vlogowania specjalnie. No i tak wiecie, cały czas mi ten YouTube stawiał przed oczami, weź, weź Marta, spróbuj, ponagrywaj coś, może się uda wrócić i chociaż spróbuj. Nie wiem, czego ja się bałam tak naprawdę. Bałam się chyba, że może wrócę, a znowu mi się nie uda, bo zaraz nie będę miała czasu, albo te vlogi będą nudne. No bo co ja mam wam pokazać? No. Z jednej strony bardzo chciałam to robić, a z drugiej strony bałam się, że nie będę miała co wam pokazywać. I to było takie trudne. Rok temu pojawiły się u mnie gigantyczne problemy ze zdrowiem, więc jakby to kompletnie było najważniejsze, żeby się tym zająć. Też przez to polecieliśmy do Polski na pół roku, żebym tam była z rodziną, bo jednak odcięcie się od stresującego otoczenia, tutaj Londyn, wiecie, to też fajnie jest być po prostu wśród moich bliskich osób. I oczywiście to też mi pozwoliło troszeczkę ten moje zdrowie ogarnąć. No ale były takie sytuacje rok temu, że byłam w szpitalu wielokrotnie, rezonanse magnetyczne, szpitale, sterydy. Nawet się skończyło tym, że na dzień przed ślubem byłam jeszcze w szpitalu, bo wzięli mnie tam na kilka dni i powiedzieli, że nie wyjdę ze szpitala na ślub, nie ma takiej opcji, proszę odwołać ślub. Więc to też się działo, ale to może o tym ślubie opowiem Wam kiedy indziej i pokażę Wam jakieś urywki może z tego naszego ślubu, bo to był ślub taki bardzo intymny, tylko w zasadzie my i wiecie, ślubujący sobie te słowa i to wszystko, więc było to bardzo wzruszające, bardzo. No ale do tego może wrócimy, bo wiecie, teraz Wam powiedzieć 4 lata to też jest, zajmie mi nie wiadomo ile czasu, więc tak pokrótce chcę Wam powiedzieć. Tak, byliśmy w Polsce przez pół roku, ale Tamas dostał nowy projekt, na którym pracuje i on już wymaga ten projekt pracy hybrydowej, więc 2 razy w tygodniu musi być w biurze, no i to sprawiło, że musieliśmy wrócić do Anglii szybciej niż chcieliśmy, bo mieliśmy zostać tam w Polsce do kwietnia. Mieszkaliśmy w ogóle u mojej babci pod Kołobrzegiem. Bardzo tego potrzebowałam. No ale trzeba było wrócić ze względu na tą pracę, więc Tamas teraz ma nowy projekt, na którym pracuje. No i tak szukamy póki co naszego miejsca, żeby zostać w tym miejscu na chwilę dłużej, ale no nie mamy jeszcze teraz takiego naszego ostatecznego miejsca, gdzie chcielibyśmy zostać naprawdę na długo, bo mamy tyle zmiennych w naszych głowach i nie wiemy do końca, na co postawić, na Anglię czy na Polskę.
Chcielibyśmy na Polskę bardzo, ale możliwe, że się to uda tak za rok albo za półtora. Więc jesteśmy otwarci na Warszawę. Tamas też. Tamas jest z Węgier i wiadomo, Polak, Węgier, dwa bratanki. Dobrze się czuje w Polsce, to jest podobna kultura. Język nie jest podobny, broń Boże. Węgierski to jest po prostu inny poziom trudności. To <laughs> jest w ogóle nierealne, żeby się tego nauczyć. Ja się staram, naprawdę się staram, ale to jest bardzo trudny język. Tamas dużo lepiej sobie radzi z polskim niż ja z węgierskim. Bardzo jestem dumna naprawdę, jak on sobie radzi z tym polskim. Co widzieliście też na vlogu wczoraj, jak on ładnie potrafi mówić sam z siebie, wiele słów zna. A tą Wigilię właśnie spędzimy z rodziną Tamasa, z mamą Tamasa z Węgier i z bratem. Więc wyobraźcie sobie, moja rodzina z Polski, babcia Halinka, <laughs> mama Beatka, jak pamiętacie. Dla nowych widzów to będzie czarna magia, co ja mówię, ale dla starszych widzów, którzy to już byli, wiedzą, że moja rodzina była dużą częścią tego kanału, więc może pamiętacie te osoby. Tomek, który jest teraz już bardzo dorosłym mężczyzną, zobaczycie. No ale tak, te dwie rodziny, polska, węgierska, to jest bardzo ciekawe zawsze doświadczenie, bo moja rodzina za bardzo nie mówi po angielsku, rodzina Tamasa też nie mówi, znaczy mama nie mówi po angielsku, więc generalnie jest szereg tłumaczeń wokół stołu, aż dojdzie do tej wiadomości, którą chcemy przekazać od jednej osoby do drugiej, no ale jest zawsze wesoło i zabawnie. Ale wiecie co, czasami naprawdę nie trzeba nawet rozumieć, co się mówi, ale ta energia, moja mama spotka się z mamą Tamasa i ona się nie rozumieją w ogóle, kompletnie, ale czują od siebie tą dobrą energię i tą miłość i to wystarczy. One sobie będą siedzieć, będą się uśmiechać, będą się ze sobą cieszyć i to im <laughs> wystarcza, to jest ta ich miłość. Ostatnie 3 lata, 4 lata generalnie zeszły mi na tą moją pracę, która mi zawładnęła całym moim życiem. Obydwoje pracujemy z domu z Tamasem, z tego samego pokoju, koło siebie w zasadzie siedzimy i pracujemy. Czasami jest trudno, bo obydwoje mamy spotkanie w tym samym czasie, więc spotkanie w pracy, jakieś zebranie, więc musimy się jakoś tak, wiecie, rozdzielać wtedy. Ale dajemy radę, dajemy radę. Czasami też pracuję z kawiarni, więc generalnie 100% zdalnie, co jest bardzo pomocne, bo jakbym była w biurze, to bym chyba w ogóle nie dała rady nagrywać vlogów. A tak to jeszcze się może jakoś to uda. Muszę mieć dobrą organizację, ale spróbuję, zrobię to i się postaram. Jeżeli tylko będą osoby, które będą chciały oglądać te vlogi, to naprawdę będę miała motywację, żeby się starać i żeby jakoś to łączyć. A Tamasa myślę, że poznacie tak po prostu przez te moje vlogi, bo tak się zastanawiałam, jak w ogóle go tutaj Wam wprowadzić na ten kanał, ale stwierdziłam od razu.
Ja nie wiem, jak mam o tym wszystkim, jak to zaplanować i tak dalej, więc po prostu od razu. To jest część mojego życia. Człowiek, który jest przy mnie non-stop. W ogóle jest to najlepszy człowiek, jakiego poznałam. To jest człowiek, anioł dosłownie, naprawdę. Jego charakter jest po prostu no niesamowity. Ciepły, bardzo dobry człowiek z sercem na dłoni dla każdej osoby. Zawsze pomoże. Jest bardzo, bardzo dobrym człowiekiem. Mam nadzieję, że uda nam się za ten rok, dwa do tej Polski przeprowadzić i tam zacząć rodzinę. To jest takie moje ogromne marzenie, więc trzymam kciuki. Jak się zrobiło jakoś tak bardzo, bardzo poważnie. Koniec tego, koniec. Wracamy do takiego świątecznej atmosfery. <laughs> Zdrowie.
Koniec. Wszystko dobrze. Idę do domu.
Mam wrażenie, że te rzeczy są tylko po to, żeby je kupić, a potem nikt ich nie je. Te wszystkie puszki. To mój mąż z Polski przywiózł, bardzo lubi. Biocykoria Inka. Oczywiście polskie przyprawy, na pieprz polski kupuję. Powiem wam, że trochę mnie to wszystko stresuje, bo jest już godzina 16, za godzinę będziemy musieli wziąć samochód, a ja nawet nie skończyłam pakowania w połowie.
Tu mam klucza. Ja mam kluczki. Jestem tutaj. Oh my god, my phone is on 8% and I need my phone charged so I can actually get to my żona. Wszystko dobrze. Idę do moja żona. Dziękuję, Asda.
Wrzuciłam ten film i powiem wam, że miałam taki stres przed tym, bo jednak no, minęło tyle czasu i no wiem, że teraz mi pewnie zajmie trochę, żeby odbudować moje zasięgi sprzed lat, no ale trudno. Ja to robię dla, wiecie, też dla mojego hobby i dla tego fanu, który miałam zawsze do tego, więc bardzo się dziękuję za każdą osobę, która skomentowała film. Bardzo, bardzo, bardzo jest to miłe i daje mi to mega, mega dużą dawkę motywacji i siły.
No dziękuję. Bardzo, bardzo się cieszę. Jest 17:23, więc pora skończyć pracę i zacząć szybko tutaj wszędzie sprzątać. Odkurzanie i Tamas jest w drodze już z tym samochodem dużym, do którego trzeba będzie się zapakować, więc jeszcze naczynia trzeba umyć. Dobra. Uwaga, uwaga, szefowa z bazy dała znać, co sądzi o vlogu.
Właśnie zauważyłam przed chwileczką, obejrzałam filmik, ale się ucieszyłam, a uśmiałam się na tym vlogmasie, że naprawdę super. A Tamas tak pięknie mówi po polsku. Cieszę się, Boże kochany, jak dobrze. Chciałam zaskrybować, <laughs> ale jak przyjedziecie, to mi pokażecie, jak mam to zrobić. No ale tylko na kciuka w górę dałam. Cieszę się bardzo, cieszę się bardzo.
O, babcia się nauczyła wysyłać wiadomości głosowe już jakiś czas temu i teraz często nie pisze, tylko wysyła wiadomość głosową. Także pomogę babci zasubskrybować <laughs> kanał. W ogóle jak to się stało, że moja babcia mnie nie subskrybuje, coś się musiało tam stać. Tamas już wraca samochodem, który wynajęliśmy i pisze do mnie: proszę, zamów bubble tea. My naprawdę pójdziemy z torbami i z tym bubble tea. Teraz czekam 4 minuty jeszcze na pana. Niby pokazuje mi, że pan już jest, a go nie ma. Czyżby jechał po drugiej stronie? Czyżby to ten pan? Chyba tak. Marta?
Yeah, Marta.
Yeah.
Oh, thank you.
<laughs> No problem.
I don't like buildings. <laughs>
Boże, jak tu ciemno. Powiem wam, że tutaj w ogóle nie wiem, gdzie jest światło w tym bloku. Zawsze chodzę po ciemku. Ale dobra. Mam zamówienie.
14 minut od, nie, do moja żona. Czerwone. A, zielone.
Przyjechała rakieta. No to zaczynamy. Chciałam pomóc, to powiedziano mi: zostań, pilnuj samochodu. Teraz będziemy jechali już do nowego mieszkania dwoma samochodami, tym właśnie z autem, w którym wszystkie rzeczy mamy zapakowane, a drugim autem jedzie brat Tamasa, bo on pomoże nam rozpakować różne ciężkie rzeczy. Tak, już na miejscu, także lecimy.
O, kochanie, can you check if you have space behind us?
Tak?
Oh, actually the car will tell me or let me know if it's...
Can't find where I can fasten my seatbelt.
O, tutaj. O, tak.
Tutaj? Ja nie widzę. Just please don't hit that car.
I'll try.
Something is off, open.
Yeah, it's like someone doesn't have a seatbelt on.
Oh, maybe because we have this stuff here. And it's like someone is uh-oh.
Yes. Yeah.
Przepraszam, przepraszam, zaraz was podniosę. What is this now?
I'm not sure. But it's still the same, like someone doesn't have the seatbelt on. Wszystko dobrze.
Wyjechaliśmy.
Tomasz, I'll take that.
We need to get it.
Okay.
So anything, darling, any ball. Probably tofu.
Coffee.
Darling, maybe wait for Chaba.
Oh, actually, I didn't know it's so light. It's Shake Shack there.
Darling.
No, just put it down there, I'll take it.
It's too heavy. That's it? Oh, we have more stuff. Nie ma to jak pierogi ruskie. U Jędrusia. Bip, bip, bip.
Dziękuję za pomoc?
Pomoc.
Pomoc?
<laughs> Tak.
Dziękuję za pomoc.
Proszę bardzo.
Oh, that's hard as well.
Yeah. Yeah! Have a new home! <laughs> Woohoo! Woohoo! Chaba, you are meant to be a YouTuber.
I am a YouTuber. Hello guys.
But you know so many Polish words.
Say again?
You know so many Polish words.
I do. Alibaba zapraszam cię na kebaba. Oh, this way. This way might be better, actually, because... Dzień dobry, proszę.
Dziękuję.
Dziękuję. Beautiful. Beautiful. How do you say beautiful?
Piękny, piękna, piękny. Yeah, it depends what you want to say.
Piękna, piękna, pink? Jadę do Polski.
Oh, <laughs>
Jadę do Polski. <laughs>
Soon, 12 days.
Alibaba jedzie do Polski.
Can you imagine 12 days?
Yeah.
We have to cook something, some vegan food.
Only a few weeks left. I can't wait.
Okej, kochani, na dzisiaj to już będzie koniec. Muszę się zająć rozpakowywaniem wszystkiego w sypialni, żebyśmy mieli na czym spać i tak dalej. A w ogóle nie wiem, gdzie jest poduszka Tamasa, więc zaraz przyjdzie Tamas z bratem, ponieważ poszli ten samochód oddać. No i trzeba coś zjeść, tam już jest jedzenie dla brata Tamasa, bo on jest bardzo głodny. Od razu z pracy przyjechał nam pomóc, więc no jest naprawdę, jestem bardzo mu wdzięczna, bardzo dziękuję Czaba. Czaba w ogóle pięknie po polsku mówi, <laughs> więc dajcie mu kciuka w górę. Dobra, widzimy się jutro. Jutro co ja jutro robię? Praca oczywiście. I po pracy coś tam robimy w Londynie, gdzieś tam będziemy jechać, coś tam nam zaplanowałam, więc do zobaczenia jutro. Dzięki, że byliście i dzięki za taki dobry odbiór pierwszego filmu po takiej długiej przerwie. Naprawdę jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. Buziaki, pa, pa, do jutra.